Dzisiaj jest bardzo wyjątkowy odcinek. Opowiemy sobie o adopcji psów.
Ktoś cię adoptował? Wynosisz się? Zostanę sam!
Chciałbyś.
No dobra, to kto, kto może adoptować psa?
W teorii może to zrobić każdy, ale istotne jest, aby osoba decydująca się na adopcję była świadoma tej decyzji i zobowiązań, jakie się z nią wiążą. Przede wszystkim...
Przede wszystkim adoptując psa, potem mamy w domu psa. Czyli należy odwołać całą akcję. Ratuj się kto może! Kota, kota, adoptujcie kota!
Ech, już mogę? No. Przede wszystkim pies wymaga czasu i opieki. Niektóre psy ze schroniska mają za sobą trudne przejścia i proces adaptacji do nowych warunków będzie wymagał od opiekunów cierpliwości i pracy. Cicho. Warto też przy adopcji uwzględnić kwestie finansowe. O ile adopcja psa jest bezpłatna, to już opieka nad nim i wizyty u weterynarza mogą być kosztowne.
No, czyli nam się twoja obecność nie opłaca. Reżyserze, zabierać mi go!
Boczkowski! Twoja garza pożera dziewięćdziesiąt procent budżetu!
I dobrze.
Więc bardzo cię proszę, nie rozmawiajmy o tym, co nam się opłaca. Kamera! Gdzie dwóch się bije, tam Gustaw korzysta. Podsumowując, adopcja to duża odpowiedzialność. Pies to nie zabawka. Łow.
A o czym warto pomyśleć przed adopcją?
Oprócz tego, co już mówiłem, istotne jest też to, czy nasz dom lub mieszkanie nadaje się na przyjęcie nowego czworonoga. Jeżeli mamy liczną rodzinę lub inne zwierzaki, albo na przykład mały metraż, to należy dobrze się zastanowić, bo pies ze schroniska w początkowych momentach będzie potrzebował odrobiny własnej przestrzeni. Ważne jest także zagwarantowanie mu miejsca, gdzie będzie miał swój azyl. Odosobniony, cichy i spokojny. Boczek, co robisz?
Masz tutaj pudełko. To twój azyl. Siedź tam.
O, nice! Potem sprawdzę. Wracając. Człowieku, ludzie, jeśli jesteście osobami, które ze względu na obowiązki zawodowe często bywają poza domem, pamiętajcie! Psy nie powinny spędzać czasu samotnie w domu. Należą do zwierząt stadnych i źle znoszą czas bez swojego opiekuna. Tym bardziej te adoptowane. Jeśli nie przepadasz za deszczem, śniegiem i zimnem, również zastanów się dwa razy, zanim zdecydujesz się na czworonożnego towarzysza. Psy potrzebują codziennych spacerów. Zimne, ale dobre.
Jak wygląda proces adopcji psa od strony formalnej?
Uwaga! Pierwszym krokiem w procesie adopcji jest wybór schroniska. Ze względu na to, że wzięcie pod opiekę czworonoga będzie wymagało kilku wizyt w tym miejscu, to najlepiej wybrać miejsce, do którego masz stosunkowo blisko.
Schronisko jest blisko. Yo!
Dwa. Wywiad. Zapoznawcza wizyta w schronisku ma na celu ustalenie, czy jesteś odpowiednią osobą, aby w ogóle wziąć pod uwagę opiekę nad psem. Pracownicy schroniska przeprowadzą z tobą szczegółowy wywiad. Będą pytać o twoją sytuację mieszkaniową, pracę, o innych członków twojej rodziny. Bardzo ważną kwestią jest również twoje dotychczasowe doświadczenie w opiece nad czworonogami.
A jak ktoś miał zwierzątko, ale na dwóch nogach?
No to najwidoczniej się nie liczy. Cicho bądź, nie przeszkadzaj.
Jak śmiesz!
Cii, Boczek, już poczekaj. Możliwe, że pracownicy schroniska będą chcieli osobiście sprawdzić twoje warunki mieszkaniowe.
O Jezu, czyli trzeba byłoby posprzątać.
Boczek!
No już, jestem cicho.
Jeszcze raz, możliwe, że pracownicy będą chcieli osobiście sprawdzić twoje warunki mieszkaniowe, aby ocenić, czy są one odpowiednie dla psa. Jest to standardowa i powszechna procedura.
A czy jak oni będą oglądać to mieszkanie, to mogą przy okazji zabrać ciebie?
Eee, no i czytam dalej. Zanim pupil będzie mógł pojechać z tobą do domu, musi odbyć się kilka spotkań zapoznawczych. Między innymi wspólny spacer po okolicy. Jest to bardzo ważne, ponieważ pieski będące w schronisku często bywają przestraszone i wycofane. Potrzebują czasu, aby komuś zaufać.
Dlatego koty są lepsze. Nigdy nikomu nie ufają. Nie mam żadnej straty czasu. Dziękuję, pozamiatane.
Jeśli pracownicy schroniska na podstawie przeprowadzonego wywiadu zdecydują, że będziesz dobrym opiekunem, to możesz wybrać psiaka, którego weźmiesz pod opiekę do domu. Ojeju, prawie zapomniałem. Ważne jest też, aby dowiedzieć się, czym zwierzak był karmiony, a jeżeli zamierzacie karmić go inną karmą, to tutaj macie ściągę, jak najłatwiej ją wprowadzić.
No i fajnie, czyli co? Jaki jest wynik odcinka? Lepiej mieć kota.
Ale tu chodziło o to, jak adoptować, nie czy kota, czy psa.
No, to w następnym odcinku lepiej porozmawiajmy o kotach.
Dobrze, będzie o kotach. <laughs> Nie, nie, nie mogę z nim. No to do zobaczenia, pa!
Cześć, trzymajcie się. Mua.
Boczek, ty, ty właśnie wysłałeś buziaczka?
No, nauczyłem się wczoraj, patrz. Mua, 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 mua.
Dobra, koniec. Nara! Hej, dzięki za obejrzenie odcinka i zapraszamy do naszego sklepu internetowego po pyszną karmę.
Zapraszamy.